Siemka, w tym filmiku opowiem Wam, jak trenować mięśnie brzucha, na czym powinniście się skupić i pokażę Wam kilka podstawowych ćwiczeń. Zanim jednak przejdziemy do ćwiczeń, fajnie omówić sobie, jak wyglądają sobie te nasze mięśnie brzucha, bo większość osób po prostu myśli, że to jest ta krata tak zwana w cudzysłowie, czy ten sześciopak, a to nie jest tylko ten jeden mięsień.
Najbardziej powierzchniowo znajduje się mięsień skośny brzucha zewnętrzny. Tutaj chciałbym zauważyć, jak daleko z tyłu naszego ciała są przyczepy mięśni brzucha. Następnie mamy mięsień prosty brzucha, mięsień skośny brzucha wewnętrzny, mięsień poprzeczny brzucha, przeponę, która oczywiście współpracuje z mięśniami brzucha i mięśnie tylnej grupy, które razem z mięśniami brzucha oraz z przeponą tworzą jedną całość.
Jeżeli już wiemy, jak zbudowane są mięśnie brzucha, to warto sobie także omówić, jakie są podstawowe funkcje tych mięśni. W pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o wykonywane nasze ruchy codzienne. Jak widzieliście, te mięśnie, ich przyczepy są jakby w różnych kierunkach, więc te mięśnie są odpowiedzialne zarówno za zgięcie tułowia, za jakby zatrzymanie przeprostu tułowia, za ruchy skrętne. Dodatkowo te mięśnie także pełnią funkcję pomocniczą w oddychaniu, a co ważne, one są ochroną dla narządów wewnętrznych i także dla kręgosłupa, bo mięśnie brzucha wraz z mięśniami grzbietu tworzą jakby taką w cudzysłowie beczkę, która otacza nasze narządy i która chroni także nasz kręgosłup. Więc jeżeli chodzi o mięśnie brzucha, to moim zdaniem trening mięśni brzucha jest bardzo ważny. I tu nie tylko jeżeli chodzi o jakby nasze bezpieczeństwo na treningu, ale także nasze bezpieczeństwo na co dzień. Zarówno gdy coś podnosimy, przenosimy, gdy chodzimy, gdy wstajemy. Dobrze pracujące mięśnie brzucha to klucz do sukcesu. Nie silne, bo to nie chodzi o to, żeby te mięśnie były bardzo silne, ale żeby były funkcjonalne. A żeby były funkcjonalne, to trzeba wykonywać odpowiednie ćwiczenia. Bo większość osób, jeżeli myśli o treningu mięśni brzucha, to wykonuje tylko i wyłącznie brzuszki. A jakby kluczową rzeczą w treningu mięśni brzucha to trenowanie tego brzucha Jakby w wielu płaszczyznach to po pierwsze, ale także w ruchu. To nie może być tylko tak, że robimy same zgięcia i wyprosty, zgięcia i wyprosty, bo jeżeli popatrzycie na swoje życie codzienne, to rzadko kiedy wykonujecie jakąś czynność leżąc na plecach i robiąc tylko zgięcie mięśni brzucha. No zauważcie, jeżeli po coś sięgacie, jeżeli coś przenosicie, to jesteście w całkiem innej pozycji. Często na przykład macie wyprostowaną jedną rękę lub jedną nogę, albo jednocześnie rękę i nogę. Skręcacie się, przenosicie coś, więc to jest jakby funkcjonalne. W taki sposób powinniśmy ćwiczyć mięśnie brzucha. W różnych płaszczyznach, w różnych pozycjach, często w jakichś pozycjach niestabilnych, bo wtedy tak naprawdę ćwiczymy odpowiednio mięśnie brzucha. W prezentacji ćwiczeń na mięśnie brzucha pomoże nam moja kochana małżonka Gabrysia i wspólnie przedstawimy Wam te podstawowe ćwiczenia, o których wcześniej wspomniałem. Zaczniemy sobie od podstawowego ćwiczenia na mięśnie brzucha. Od razu mówię, jeżeli chodzi stricte o to ćwiczenie, to ćwiczenie jest bardziej dla, powiedzmy, osób początkujących. Oczywiście później można wprowadzać tutaj w tym ćwiczeniu pewne zmiany, ale jeżeli chodzi stricte o to, co pokażemy Wam zaraz, to głównie będzie nam to służyło po to, żeby nauczyć się odpowiednio napinać mięśnie brzucha. Bo jak sami widzicie, Gabrysia leży. Więc jeżeli chodzi o taką jakby funkcjonalność tego ćwiczenia, no nie jest zbyt duża, bo na co dzień zazwyczaj w takiej pozycji nie wykonujemy jakichś wielu czynności, więc jeżeli chodzi o samo to ćwiczenie, bardziej dla początkujących, żeby nauczyć się odpowiednio napinać mięśnie brzucha. Na początku oba kolanka idą do góry. Początkowo możecie robić coś takiego, że swój odcinek lędźwiowy wciskacie mocno w ziemię, napinacie mięśnie brzucha i teraz tak, robicie wdech, napięte mięśnie brzucha, prostujecie jedną nogę, noga idzie do ziemi, wracacie, jest wydech. I to samo druga noga, czyli wdech, napięcie, prostujecie nogę i powrót, wydech. Teraz pokażemy Wam, jak wykonać prawidłową deskę czy plank, ale zanim stricte przejdziemy sobie do deski, zrobimy sobie jakby taką troszkę prostszą wersję, czyli w klęku podpartym. Więc Gabrysia ustawia się do klęku podpartego, czyli jesteście w takiej pozycji. I teraz dla jakby mocniejszego wyczucia mięśni pośladkowych możecie złączyć kolana, złączyć ze sobą stopy i jak łączycie ze sobą, to staracie się ścisnąć jakby kolana maksymalnie do siebie i napinać pośladki. Do tego w cudzysłowie wciągacie pępek, jakbyście go chcieli przyciągnąć do kręgosłupa. Jeżeli już jesteście w takiej pozycji, to delikatnie przenosicie ciężar ciała do przodu i minimalnie od ziemi odrywacie kolana.
I trzymacie tą pozycję. I dół. I to jest jakby taka pierwsza część przed wykonaniem planka i od razu mówię, jeżeli chodzi o to ćwiczenie, wykonujcie go na tyle, ile możecie. Jeżeli jesteście w stanie wytrzymać tutaj 3 sekundy, to róbcie przez 3 sekundy. To nie chodzi o to, żeby go robić przez minutę, a po 20 sekundach trząść się jak galareta, bo wy macie nauczyć się prawidłowej pozycji ustawienia, a nie wytrzymania na maksa i pobicia rekordu Guinnessa. Teraz zrobimy sobie deseczkę. Zanim zaczniecie robić deskę, ustawcie się właśnie w takiej pozycji, czyli nie od razu wskakujecie na jakby ustawienie na samych stopach, tylko jeszcze na kolanach. Czyli najpierw na kolanach ustawiacie sobie całą pozycję, podobnie napinacie mięśnie pośladków, napinacie mięśnie brzucha i dopiero gdy macie ustawioną sylwetkę, kolana odrywają się od ziemi i cyk, troszkę niżej pośladki. Aha, i wyprostuj kolana. O. I tu tak samo trzymacie, jeżeli możecie 10 sekund, wytrzymajcie 10 sekund, jeżeli możecie dłużej, wytrzymajcie dłużej. Kolejne ćwiczenie, można to nazwać pies gończy, czy tam bird dog. W każdym razie o co w tym ćwiczeniu chodzi? Będziecie jakby prostować naprzemiennie lewą nogę z prawą ręką, a później prawą nogę z lewą ręką. I tutaj znowu najważniejsza rzecz to prawidłowe ustawienie kręgosłupa. I jeżeli zaczniecie wykonywać już to ćwiczenie, to tu w tym odcinku nic się nie zmienia. Czyli teraz Gaba zrobi wyprost nogi i ręki. Tak, i zobaczcie, tutaj nie ma praktycznie żadnego ruchu, napina się pośladek i prostuje ręka, ale nie napinacie pośladka poprzez pogłębienie odcinka lędźwiowego, tylko tak jakbyście chcieli wypchnąć nogę jak najdalej w tył, rękę jak najdalej w przód, a mięśniami brzucha chcielibyście to wszystko złączyć ze sobą do kupy. Zrobiliśmy sobie zwykłą deskę, więc teraz sobie zrobimy deskę bokiem. Więc Gabrysia ustawi się teraz bokiem. I teraz zobaczcie. Ramię, łokieć pod barkiem, tutaj wypchnięte biodra do przodu, żeby była prościutka sylwetka. I teraz kwestia, jeżeli nie jesteście w stanie zrobić na tak długiej dźwigni, to najpierw uginacie nogi w kolanach i tak samo bioderka do przodu, do przodu, do przodu. Teraz to jest ta prostsza wersja, bo jeżeli jesteście już ustawieni, to teraz tylko cały tułów idzie w górę i jesteście ustawieni w tej pozycji. To jest prostsza wersja, teraz w dół, wyprostuj nogi i to samo do góry, tylko na dłuższej dźwigni.
I trzymacie. I tak samo na jedną i na drugą stronę. W tych dwóch kolejnych teraz ćwiczeniach dodamy sobie taki element niestabilności. Czyli w pierwszej kolejności będziemy naprzemiennie dotykać jedną ręką przeciwnego ramienia, a później będziemy unosić raz jedną, raz drugą nogę. Więc Gabrysia teraz ustawia się jakbyście chcieli wykonać pompeczkę, pośladki niżej. Aha. I teraz prosta pozycja, staracie się jak najmniej kręcić biodrami i teraz prawa ręka dotyka lewego ramienia i druga ręka. Tak, i zauważcie, tutaj jest jak najmniejszy ruch. O to chodzi przede wszystkim w tym ćwiczeniu. Robicie na zmianę, a tu kręcicie pośladami jak najmniej. I teraz to samo, tylko unieś raz prawą, raz lewą nogę. Jedna noga w górę, dół i druga noga. I tak samo, tu wszędzie jest stabilizacja, a na zmianę podnosicie raz jedną, raz drugą nogę. Kolejne ćwiczonko, znowu jesteśmy w klęku podpartym, teraz znowu unosimy kolanka do góry i teraz co dodajemy? Idziemy sobie takim pajączkiem do przodu. Teraz Gaba Wam pokaże. Na przemian noga z przeciwną ręką i idziecie do przodu. I dawaj. Cyk, zatrzymanie, cyk, tak. Ok, teraz zauważcie, Gaba zrobiła krok, możesz sobie wrócić. Gaba zrobiła krok, zatrzymała, zrobiła kolejny krok i zatrzymała. W taki sposób. Nie chodzi o to, żeby to było jak najszybciej, tylko żeby była cały czas ten element stabilizacji i takiej ułożenia prawidłowo całego tułowia. Kroczek, stabilizacja, krok, stabilizacja. Oczywiście ten filmik składał się tylko z kilku ćwiczeń. Ogólnie ćwiczeń na mięśnie brzucha jest mnóstwo tych wariacji, zarówno z różnym obciążeniem, z, nie wiem, z ketlami, z hantelkami, z gumami, jakieś skręty na jednej nodze i tak dalej. No jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Chciałem tylko tak jakby podkreślić, jak ważny jest trening mięśni brzucha, ale w odpowiedni sposób. Nie na zasadzie szóstek Weidera, innych wyzwań, tylko w funkcjonalny i odpowiedni sposób podejść do treningu mięśni brzucha. Mam nadzieję, że ten filmik chociaż troszkę Wam pomógł, że wykorzystacie sobie te ćwiczenia w Waszym treningu. I tyle ode mnie. Dzięki.